Cześć, słuchajcie, mamy to, otwieramy, tu się już coś rozdarło w transporcie, nie szkodzi. I tak trzeba zdjąć folika. I pach. I szukamy boosterków, a w nich magii Paradox Rift. Tu się nic nie zmienia, te same tematy. A, także odkładamy na boczek. <clears throat> Myślę, że teraz coś się fajnego trafi, bo poprzednim razem nie będę narzekał. Nie, nie. Poprzednim Elite Trainer Box bardzo ładnie dał. Trzy fajne dropy wskoczyły, także gdzieś tam moja dusza poke wariata oczekuje, że teraz będzie również coś bardzo, bardzo fajnego. E, także bardzo piękny zestaw, lecimy. Co my tu mamy? Słuchajcie, otwieramy i zaglądamy. I mamy ciach, ciach, o, mroczna energia. Pansage, Minion, Snorunt, Naclstack, Profesor Sada, Minior, Krokolor, Mienfoo, Miltank, Loxkicks. Dobra, okej, wygląda to całkiem spoko. E, aczkolwiek e, wydaje mi się, że coś się stało z fokusem. Trzeba to trochę poprawić, bo tak nie może być. I fokus nam wrócił. Także słuchajcie, mamy to już ogarnięte. Zaraz zobaczymy, co tu wskoczy nam kolejnego. Ja to bym, powiem wam szczerze, chciał sobie teraz strzelić jakąś taką kartę naprawdę, naprawdę rzadką. W sumie fajnie by było, gdyby taki Roaring Moon był. Ale najbardziej mi brakuje Meli, jednego Golden Ego. O, Screamtail, Technical, Explode, Loxy, Minior. Bardzo ładnie, Minior. Słodziutki mały Minior wskoczył. Wrzucimy go na szacowne miejsce na środeczku. I patrzymy, co nam wejdzie dalej. Tutaj chyba lepiej będzie to wyglądało. O! No jakoś tak, wiecie co? Tak troszeczkę nam tutaj fokus jakoś dzisiaj szaleje. Nie wiem czemu. No nie powinien. No ale tak to jest niestety z tymi fokusami, że potrafią nieźle nabruździć. Ale nie poddajemy się, lecimy dalej.
I uwaga, energia pięści. I mamy Fuecoco, Honedge'a, Dwebla, Horsea, Wugtrio, Technical Machine Evolution, Iron Knuckle, Minion, Garchomp. Super. Może ktoś sobie teraz trafi zestaw, kurczę, Garchompa. Zobaczcie, jaki jest uroczy. Kurczę, ale tu się odbija dzisiaj mi wszystko. Popracuję nad tym światłem, obiecuję, popracuję. <laughs> No niestety na tą chwilę wygląda to tak, jak wygląda. Ale mam nadzieję, że i tak się podoba. Mam nadzieję, że wrócicie. O, słuchajcie, tak, tak, zobaczcie, jak one świetnie wyglądają. Naprawdę super. Mamy Garchompa srebrnego, Miniora w altarcie, czyli idąc tropem poprzedniego openingu, teraz powinna trafić się jakaś trenerka lub trener. Także słuchajcie, no robi się gorąco. Uwaga, Feebas, Aipom, Galvantula, Mantyk, Mienshao, Rika, Screamtail, Zebstrika, Parasol Lady, ach, Volcanion. Ale Parasol Lady pojawiła się, także wiecie, wiecie, jest trenerka. Może nie tak, na którą czekamy, ale jest. A, także tutaj o, woda. I uwaga, Nacli, Porygon, Octillery, Golbat, Norman, Orthworm, Toedscruel, Chinchou, Blitzle, Moldex, Mouse Hold. Czyli trzymaj myszę, trzymaj myszę, bo ci ucieknie. No, a jak nie trzymasz myszy, to ucieka. Lubi się z kotami. A Garchomp na to niemożliwe. Zubat, Panpour, Blitzle, Bounsweet, Ancient Energy, Cetlizer, Profesor Turo, Floatzel, Crustle, Deoxys. Bardzo ładnie. No powiem szczerze, dużo, dużo fajnych, mocno takich grywalnych kart wchodzi dzisiaj. E, już był i profesor Sada, i profesor Ituro, i do tego jeszcze był ten e, Energy Pack w ramach Tuli. Także bardzo, bardzo ciekawie to wygląda.
Gimmighoul, Wiglett, Jirachi, Parasol Lady, Gliscor, Absol, Simisage, Gorgeous, Feebas, Tsareena, cztery dropy. No słuchajcie, to się dzieje naprawdę. Cztery dropy. Dwa e, takie, no nie, jeden zwykły, jeden srebrny, Altart i X kolejne, także grubo, grubo, słuchajcie, na dziewięć boosterów cztery dropy, to przyznam szczerze, aż tak to się nie spodziewałem. U, jakiś gruby ten, albo takie wrażenie mam. Uwaga, uwaga, i mamy Joltika, Loudrida, Remorida, Pumpkaboo, Technoradar, Countercatcher, Masquerain, Pansear, Woodchain i Tearful. No i słuchajcie, <laughs> teraz to będzie po prostu hit, jeżeli będzie Last Pack Magic i w tym będzie, słuchajcie, jakiś totalnie message na zasadzie hej, to jest specjalnie dla ciebie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy w tym ostatnim boosterku Paradox Rift z Roaring Moon. I mamy sytuację, otwieramy. Co tu może być? Słuchajcie, tu może być magia ostatniego boostera. A to oznacza, że tu może być dokładnie, słuchajcie, wszystko, czego się spodziewamy. A może być też totalna pustka. Uwaga. Tinkatink, Charcadet, Flittle, Trubbish, Earth Vessel, grywalna karta, Medical Energy, Steenee, Technoradar, bardzo grywalna, Tinkatink i Latios. Dobre grywalne karty. To przy Last Pack Magic, jak dla mnie, super sprawa. Także trzymam kciuki za następne, a na pewno jeszcze coś tam się trafi do końca roku, nie?